Dzień dobry, San Francisco. Ostatni dzień podróży. Idziemy na kawę.
Cześć, Chicagowcy!
I nie tylko.
To mają tutaj. Tu jest the orange americano.
Wow.
Oh yeah.
Automacik też jest. Soczek można wziąć, świeżo wyciskany, proszę bardzo, 5,50. Na zdrowie.
Check it. Nie robota dla niego, nie? I never check it my carry-on bag, chyba że jestem zmuszona.
Idziemy.
Three variations.
Maryś, tam mamy żarcie pod namiotem dużym.
Literally.
Udajmy, że gdzieś tu usiądziemy na chwilę. Chodźcie, usiądźmy tu na chwilę.
Yeah, I'm like, I don't know. Outfits, 12 outfits. Holy cow. Oh, this is so cute. Hello.
Hello, hello.
Oh my goodness, hi. Congratulations. Thank you. A dosłownie tam szłam, mówię, Karo, a patrz, jakie fajne
There you go. Future Miss.
Okay, so everyone's gonna be like, oh, that's her fiance.
Yeah. <laughs>
Oh no, Mike's at home like fuming. Mike's like, who's Kamal?
Don't worry, Kamal is just our Uber driver that we were obsessed with the other day.
Oh my gosh, this is so cute.
You like Maryś?
Oh my gosh.
No.
No.
Literally, we were obsessed with our Uber driver.
I thought it said Kamal.
<laughs> O, tak.
And it's so cute.
It is.
Oh my goodness.
It's adorable.
Adorable, adorable.
Agnes, what did you do? Po prostu?
No, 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 to Emilka, Emilka, Emilka.
Oh, we can put our stuff like over here.
Emilka. I needed rest my head here.
So cute. Mamy Marysi Bachelor.
So funny.
Pięknie, cudnie, bosko. Masz coś do powiedzenia, Maryś?
Emilka, the aesthetic.
Are you surprised?
I was very surprised. This was I was not expecting it, naprawdę.
Point. On fucking point. Yeah.
The cutest, sweetest dreams come true.
Oh, very good.
Oh no, is she resting the head again?
Na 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 na, danza kuduro, na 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 na. With the view, patrzcie na to, tu my, tu Masza Bachelor, tu mamy bridge, kurde.
W szoku, ja nie wiem, czy ja to zjem po prostu. But this is like giving me like engagement vibes, but Michael, I did very
Mega. O!
Możesz sobie wyciąć.
Chiny, Chiny.
We
Oh, there you go.
Lena.
She's like, She's like actually chugging it.
I need Jean to be behind the scenes.
<laughs>
3 cameras, 1 bitch. I love it.
Dude, Caro's like in my entire video. She's like,
No co? Nie, po prostu this is the most perfect way to start our last day here with the most incredible women, my little girl bosses, every single one of you.
Co tam? Why are we so special, Maryś?
<laughs>
Because we're badass bitches.
Badass bitches, dokładnie. Po prostu.
Cheers.
Cheers, cheers, ladies.
Cheers!
Love you.
Cheers! Cheers!
Yes, get your head in.
Czego chcieć więcej? Czego chcieć więcej?
Well, I'm telling you, their playlist.
Wow.
So good. We gotta ask for it, right?
Right?
Okay.
Do you need help cutting anything?
There you go.
Woohoo!
Yeah, these knives kind of suck, but
Wow!
oh yeah, I didn't realize they were plastic. Oh yeah. Yeah, it's way better. Okay. Oh damn, this is good.
The quiche is good, good.
Yeah. Oh, this is so cute. And there's this one too.
Everyone likes it? Mhm.
Sip Oh, Sip puree.
Over here, proszę.
I love it.
Sip, sip, hooray! Woohoo! Proszę bardzo, jest wesele, jest pałac, jest nasza bride, zadowolona. No i tutaj, ale to jest po prostu sztos. Tu są Roman style. Pięknie.
Super.
Cudownie. Wow. Ta miejscówka nazywa się Palace of Fine Arts, moi drodzy. Jest no bosko. Normalnie jak nie San Francisco. Przepięknie. Spójrzcie na to. Tam zaraz będzie wejście. My po pikniku, każdy zadowolony i zwiedzamy, bo dzisiaj ostatni dzień. Tak więc wiecie, no zobaczcie, no jak nie kochać. Mega. Najważniejsze, że wszystko z listy załatwione, zrobione. No i jestem mega, mega podekscytowana tym wszystkim. Jest przepięknie.
Wam, że za każdym razem, sorry, kiedy jesteśmy w San Francisco, to jeszcze bardziej kocham to miasto, no bo jest przepiękne. To jest tak boskie, tutaj jeszcze chyba jakieś wesele będzie, bo za mną tam, jak widzicie, są krzesła. Tu taka malutka pond, ptaszki się kąpią. Wybitnie, moi drodzy, wybitnie. Spójrzcie, tutaj mamy panią w kiecy, wszystkie druhenki i kieca dłuższa i większa niż niejednej panny młodej. Ile osób musi ją przytrzymywać. Słuchajcie, mały update. Żadna z nas nie wzięła czapki i chronimy się kurtkami. Chodzimy sobie, idziemy teraz do In-N-Out Burger. Najpopularniejsza burgerownia w Kalifornii. A potem na pier cable car, czyli taki samochód, taka ciuchcia, która nas przewiezie i szykujemy się obiadek. Ostatni wieczór. Będziemy płakać. No ale co zrobić? Jest super. W ogóle te kwiaty tutaj to jest po prostu mistrzostwo świata. Te domy mają tak cudną roślinność, a tutaj palmy i też takie piękności. Cudo. And cry. Pretend that you cry. Hug Marysia, cry. I want you to cry. Okej, idziemy, idziemy, moi państwo. Bardziej kultowa, amerykańsko-kalifornijska restauracja z fast foodami, moi drodzy. Proszę bardzo. Jak to wygląda? Busy, busy. Jest, kurczę, jaka koleja.
Wow. Idziemy do kolejki. Minimalne menu mamy. Nic prawie nie ma, same napoje i 4 rzeczy do wyboru. No moi drodzy, patrzcie na to. Delicious. Podążamy w kierunku Pier 39. Pojedzone. Pojedzone? Pojedzone. Maryś, you like it?
I like it.
Emilka loved it. Hin is good. Agnes hated fries.
So.
O, proszę bardzo. Podróżujemy. Pięknie. Są, wszystko jest. O. Muza. Mega. Co, Agnes? Chcę powiedzieć?
Spoko, wszystko dobrze.
Very good, very good.
Dobrze się czuję.
Tak.
Mary dobrze wygląda. Mary wygląda kurde bogato.
No Mary wygląda rycz.
Kurde, Mary Berry.
Patrzcie na to, a tam wyspa Alcatraz, czyli więzienie na wyspie, moi drodzy. Najgorszy chyba winowajca Al Capone tam przebywał. No, zobaczcie, mega. Ślicznie. Tu mamy diabelski młyn, tu moje dziewczyny. Pięknie. Mamy mój Pier 39, czyli jak Sopot w Polsce. No. Ale ludzi jak mrówek. Mają też show jakieś, ile ludzi, patrzcie na to. Wow. Moi drodzy, Pier 39 zakończony. Pamiątki kupione, kartki kupione. Lecimy teraz na przepyszną irlandzką kawę.
So I like have to give him a list of things to do.
No i widzicie, i dzień się kończy zaraz. Jest już godzina dosłownie 17.
You guys don't like are not really rushed or anything.
Mamy jeszcze obiad.
I think for me, if
No i arrivederci San Francisco. Cudownie.
we still have time.
Polecam każdemu. Mówię wam, polecam.
He just started calling all these venues.
To jest moje najukochańsze miasto na ziemi. Uwielbiam.
He's like, I gotta
Powiem wam też, że ten Pier 39 no był taki... Pier 39 po polsku był tak strasznie oblegany. No tylu ludzi to ja w życiu nie widziałam. Przysięgam. W życiu. Tak więc no jaja. Jaja jakby rety, ale co zrobicie, jak nic nie zrobicie?
And I told him
Lecimy dalej.
so I'm like, I'm not.
Kultowa Buena Vista musi być. Idziemy na irlandzką kawę.
Zobaczcie, ile ludzi, wow.
Thank you.
Wow, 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 ale klimat jest mega. Cute. Uhu.
Yes, by accident. Take your menu. Sip, sip, pass. This one's good. 2020.
O, właśnie nasz hotel, moi drodzy. Wchodzimy, idziemy i ostatnie godziny tu spędzimy. Tak więc, no. No jest bogaty, jest bogaty. Idziemy, lecimy. Hi, happy birthday! HSKP.
It literally says bride to be.
Bride to be, happy birthday. Yeah.
Ale poczekaj. What's the HSKP?
Housekeeping!
Oh.
Moi drodzy, dzisiaj ostatni obiad naszego panieńskiego i wracamy. A tu jeszcze hotel i goodbye San Francisco. No co tam, Maryś?
No bardzo dobrze.
O.
Come on. Lobby? A, patrzę się na co innego. Está muy rojo.
Sí.
You don't like red?
<laughs> Chin! How is it going? Chin! Chin!
<laughs> No es muy bien.
You guys.
Un poquito más. Agnes, perfect.
Basta. Basta, por favor!
Vamos a la
A ja. Moi drodzy, dotarliśmy do restauracji. Patrzcie na widoki. Restauracja za nami. Stolik się szykuje. Widoki za nami. Żyć nie umierać.
To jest ja patrzę na coś białego.
Yeah. Looking good, Pete? Looking good. That's the Uber.
But I do think, like you said, we're paying.
If it's not fine, why did you run away from me? Because she's
She was like a gazelle.
She was scared of me.
Literally a little gazelle.
A wasted gazelle. That was so funny. I mean, actually, in the moment, it wasn't funny because it fucking hurt.
You're like, ouch. That really hurt.
Dude, this is a code red 6-4 runner.
We had a guy who like.
I'm recording a video. Why did you do that?
We love Heat. Maybe. What? I literally thought it was closing. I'm like, oh, they're really close. You just need to stabilize yourself.
Mary can't anymore.
Mary better can't.
Can't.
She can't hang.
To jest pokój, gdzie zaraz zaczniemy się pakować. Tu jest nasza przyszła bride, tam śpi jedna, tu chilluje druga. O, bride to be. Jak się mamy, panno Mario?
Bardzo dobrze.
Jesteś jeszcze panną.
Panna, nie panna, pisz
Dziś jesteś coś tam, już będziesz mężatką. All good? How was the club?
Very good. I liked the good music.
What kind?
Good crowd. Reggaeton.
How much it was?
$35, not worth it. We say no.
Goodbye, we came to hotel.
got better Musica in the hotel.
Woohoo! All right. Very good. All trip. Lubiła pani całą podróż?
All of it. And my birthday.
What Happy birthday, happy birthday. Co się najbardziej pani podobało?
Czekoladki na happy birthday.
Real.
I Kamal.
Come, oh yeah. Kamal was the point. Very good. Okej, dziękuję bardzo. Bierzemy, Maryś. This is the end.
Do Chicago, nie? To już jest koniec.
Nie ma już nic.
Nie ma już nic.
Jesteśmy wolni.
Ja nie będę wolna.
Nie.
Taken.
Musimy jechać, wracać do Chicago. Nie ma już nic. Goodbye. Wolni. Możemy iść. Moi drodzy, dobiegł koniec naszej podróży. Ja jadę na dół odebrać koleżankę i z windy się z Wami pożegnam. Dziękuję, że jesteście, że oglądacie, że wspieracie, komentujecie, subskrybujecie. Thank you, thank you, thank you. Pocztówki mam, wędrują do 4 zwycięzców. No i co? No i tyle, moi drodzy. Jedziemy na dół. Dziękuję za wszystko. Mam nadzieję, że te vlogi Wam się podobały. Moje koleżanki będą w nich uczestniczyć. Jeśli Wam się też podobały, piszcie w komentarzach. I co? My lecimy zaraz na lotnisko, bo jest zaraz 3:00 rano, w ogóle nie spałyśmy. I do zobaczenia we vlogach z Chicago. Bye! Goodbye San Francisco. Goodbye being a bachelor. Goodbye to being single.
This is this.
This is this. Ostatnie chwile, zaraz lecimy. Dobrze, że kawa otwarta, 4:30 rano. Lotnisko praktycznie puste. Tak to wygląda, moi drodzy.
You were on the
You wanna say something, Marysia, at the end of the trip?
Flores, Thomas, and Ernie Minervini.
Nothing?
If you do not have the app on your device, please come see me here for a boarding pass.
Okay, very good, very good.
Tam do kolejki.